Cześć wszystkim. Dziś jest plan taki, że przyjeżdża do nas koparka i będziemy to troszeczkę powolutku zasypywać. No ale oczywiście to, co jest tutaj dookoła, to tylko będziemy obsypywać burty. Dziś chyba bez zasypywania środka, bo muszę jeszcze podzwonić, popytać się, gdzie jest piach najtaniej w sumie. No ale tak, e, mamy jedną kubkę piasku, drugą kubkę piasku. Troszeczkę będzie tego, więc można to już wsypać do środka. No a resztę, a resztę będziemy domawiać. Dobra, ja się biorę, bo muszę tu trochę uprzątnąć. I czekamy na koparkę.
Dobra, koparka już jest, zasypuję. Na czas wszystko. Tylko ja średnio się wyrobiłem, bo jeszcze tych palet nie zdążyłem odsunąć. Więc biorę się i, i potem coś jeszcze nagramy. Na razie zasyp już z jednej strony od frontu jest zrobiony. Tam będziemy teraz zakopywać przewód od wody tu do siatki, żeby było bliżej i żeby nie przeszkadzał w przyszłości. No i tyle, działamy. Zakopujemy przewód od wody, żeby już był schowany. Dobra, przewód mamy zakopany już. Będzie elegancko zrobiony przejazd na koparkę. No i co? Będziemy dalej jechać i równać tutaj dookoła burty. I dobra, zbieramy tą pierwszą kubkę piachu, zostało od murowania, więc możemy zasypać trochę w salonie. I tak to. Tu już mamy przewód zakopany, przygotowany do przyłącza. Ta strona już jest zasypana. Teraz robimy zasyp w salonie. Ile starczy tego piasku, tyle będzie, resztę się domówi. Dziś, tak jak mówiłem, najważniejsze to zasypanie burt.
I, i porównanie tego wszystkiego. Jakie przepusty sobie zrobiliśmy. Pierwszy przepust na prąd. Z tej strony bednarka do tablicy. Przewód do tablicy. Tu sobie zostawiłem dwa wyjścia na prąd, domofon, zasilanie do bramy. Takie różne może światełka jakieś przed domem. Tam jest woda doprowadzona, to pod ławami już wcześniej pokazywałem. No i tam w salonie w rogu przygotowałem sobie też przejście. O, muszę zaraz posprzątać ten naród, co mi został. Zostawiłem sobie przejście, żeby w razie czego kiedyś sobie pociągnąć prąd na jakąś żarówkę i jedno gniazdko w tym domku tam roboczym naszym.
No i dobra, tak to wygląda. Koparka zrobiła robotę. My jeszcze z tatą tutaj trochę rozgarnęliśmy tą ziemię po bokach. No i tak trochę inaczej. Jak się widziało przez rok, doły, boki obsypane. Zostało już tylko nawieźć do środka piasku, zagęścić i zostawiamy. I czekamy na wiosnę.
The next day.
Cześć wszystkim, mała aktualizacja. Więc tak, na ten moment mamy już porównane dookoła. No i przystępujemy do zasypywania środka. Robimy to na bieżąco, co mniej więcej trzydzieści centymetrów sobie zagęszczamy wszystko. No i zostawiliśmy też sobie dziury na kanalizację. Odtąd w linii prostej leci dziura aż do końca. To jest przygotowana na tą główną kanalizę. Tu gdzieś sto sześćdziesiąt wstawimy. No i tu też przygotowana jest dziura na, na kanalizację z kuchni. No i tak. Tu mamy.
Dziś kolejny dzień zasypywania, miejmy nadzieję, że ostatni. Trochę tego piachu poszło ze względu na to, że całą ziemię ze środka praktycznie wybraliśmy, tam była glina z iłem. No i zasypujemy teraz. Dwa pomieszczenia praktycznie już mamy gotowe. Został jeszcze salon z kuchnią i praktycznie cały do zasypania garaż.
Zasyp mamy skończony. Wszystko jest zagęszczone. Mniej więcej zagęszczaliśmy tak warstwami co trzydzieści centymetrów. No i z takich ciekawostek. Do zasypu naszego domu poszło osiemnaście, osiemnaście wywrotek piachu. To nie wiem ile dokładnie ton, ale trzyosiówką przywozili. E, więc osiemnaście wywrotek. Jaki koszt? Jedna wywrotka trzysta złotych, więc łatwo sobie obliczyć. pięć czterysta. Jeżeli chodzi o koparkę, to dużym plusem dla nas to, że mieliśmy w bliskiej odległości pana z koparką, więc był u nas tutaj w sumie chyba ze cztery, jak nie z pięć razy. Ze względu na to, że raz mieliśmy problem z zagęszczarką, popsuła nam się, potem nie było ludzi, więc na kilka razy sobie to rozłożyliśmy. Eee, za koparkę zapłaciłem dwa tysiące złotych, za zasyp i wyrównanie terenu tutaj dookoła domu. Tak jak kojarzycie, to były góry wielkie, więc za wyrównanie i za zasyp razem wszystko dwa tysiące złotych. No i co? Eee, na ten rok prace zakończone. Czy plan w stu procentach zrealizowany? Powiedziałbym, że średnio, ponieważ chcieliśmy jeszcze wylać płytę, ale nie śpieszy nam się, a ze względu na to, że poszło już tutaj naprawdę dość sporo tego piachu, zostawimy sobie przez zimę, niech to się ustoi. Naturalnie niech siądzie jeszcze trochę. No i na wiosnę będziemy zaczynali od kanalizacji i zalewania tego chudziaka. Dzięki za oglądanie naszych materiałów. Jak się podoba, zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam.